Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek. Zazwyczaj w naszych filmach omawiamy sprzęt audio, mikrofony, słuchawki czy głośniki. Cel, jaki nam przyświeca, to szerzenie wiedzy o dźwięku i przy okazji promocja rozwiązań, które uważamy za warte pokazywania i promowania oczywiście, ze względu na wysoką jakość oferowanego brzmienia. Jednak samo pojęcie wysokiej jakości dźwięku obejmuje wiele płaszczyzn. Owszem, wybór porządnych słuchawek czy mikrofonu jest niezwykle istotny, ale to nie wszystko. Czasami klienci pytają nas, co jeszcze warto zgłębić, żeby uzyskać najlepszą jakość brzmienia. Na pewno warto orientować się w podstawowych zagadnieniach okołodźwiękowych, na przykład w formatach audio i w dzisiejszym odcinku omówimy te podstawowe. Tym razem nie będziemy zbyt głęboko zagłębiać się w techniczne szczegóły, postaramy się zrobić ten film jak najbardziej zrozumiałym. Porozmawiamy zatem o tym aspekcie jakości dźwięku w prostych słowach. Na samym początku warto zaznaczyć, że jakość cyfrowego nagrania audio jest sumą kilku czynników. Oto niektóre z nich. Format. Wybrany format audio ma istotne znaczenie dla jakości dźwięku. Niektóre formaty zachowują więcej szczegółów i informacji, co wpływa na jakość odtwarzanego materiału. Kolejny to bitrate. Bitrate lub inaczej przepływność bitowa określa liczbę przesyłanych bitów danych na sekundę. Wyższy bitrate zazwyczaj oznacza lepszą jakość dźwięku, ponieważ więcej danych jest wykorzystywane do kodowania sygnału audio. Kompresja. Kompresja jest zazwyczaj zamierzonym zniekształceniem oryginalnego sygnału polegającym na zmniejszeniu jego dynamiki. W przypadku formatów skompresowanych stopień kompresji wpływa na jakość dźwięku. Formaty stratne, takie jak MP3, mogą utracić część danych podczas procesu kompresji, co wpływa na jakość dźwięku w finale. Formaty bezstratne, takie jak flac, zachowują wyższą jakość dzięki mniejszemu stopniowi kompresji. Charakterystyka częstotliwościowa określa, jakie częstotliwości dźwięków mogą być odtwarzane. Formaty o szerokim zakresie częstotliwości zazwyczaj zapewniają pełniejsze brzmienie. Rozdzielczość. Rozdzielczość określa, ile bitów jest używanych do reprezentacji danych audio. Większa rozdzielczość zazwyczaj zapewnia dokładniejsze i dynamiczniejsze brzmienie. Dźwięk, który wykorzystuje wyższą częstotliwość próbkowania niż w CD i MP3 do kodowania i odtwarzania muzyki, jest dźwiękiem o wysokiej rozdzielczości lub inaczej dźwiękiem high-res. Przetwarzanie i mastering. Jakość dźwięku zależy również od tego, jak zostało przetworzone i zmiksowane nagranie audio. Procesy przetwarzania mogą wpływać na dynamikę, balans i przestrzenne odtwarzanie. A jeśli oglądaliście nasze poradniki odnośnie mikrofonów, to pewnie wiecie, że jakość finalnego nagrania audio zaczyna być określana już na samym początku procesu nagrywania, poprzez dobór odpowiedniego mikrofonu i ogólnie sprzętu. Jakość sprzętu odtwarzającego. Jakość odtwarzania zależy również od jakości używanego sprzętu audio do słuchania. Wysokiej jakości słuchawki, systemy akustyczne i wzmacniacze mogą znacznie poprawić jakość odtwarzania, a przynajmniej zwiększyć komfort odbierania dźwięku. Zasada jest prosta. Najlepsza jakość pliku audio plus bardzo dobry sprzęt odtwarzający dadzą najlepszy efekt końcowy.
Ostatecznie jakość cyfrowego nagrania dźwiękowego zależy od kombinacji wszystkich tych czynników. Każdy z nich odgrywa swoją rolę w określaniu, jak brzmi i jak jest postrzegana muzyka. W tym odcinku skupimy się na formatach i ich kompresji. O bitrate, rozdzielczości i pozostałych elementach porozmawiamy w kolejnych odcinkach. No dobrze, czym zatem jest format audio? Mówiąc w uproszczeniu, to sposób, w jaki muzyka i dźwięki są nagrywane i przechowywane na komputerze lub innym urządzeniu. Podobnie jak książka, którą można przeczytać na papierze lub tablecie, muzyka może być zapisana w różnych formatach. Każdy z nich ma własne cechy. Na przykład niektóre formaty kompresują pliki, aby zajmowały mniej miejsca, ale przez to może obniżyć się jakość dźwięku. Inne formaty zachowują jakość, ale zajmują więcej miejsca. Wybór formatu, w którym chcecie mieć swoje pliki audio, zależy od tego, co dla Was jest ważniejsze: jakość dźwięku czy oszczędność miejsca na urządzeniu. W epoce analogowej wszyscy przechowywali swoje ulubione nagrania na fizycznych nośnikach, takich jak płyty winylowe czy kasety magnetofonowe. Gdy wkroczyliśmy w erę cyfrową, mimo że analogowe nośniki nadal mają swoich wiernych fanów, zostały one zdominowane i wyparte przez cyfrowe nośniki, wraz z którymi pojawiły się różne formaty cyfrowe. Więc jeśli powiemy, że płyty winylowe to taka MP3 lat 70., to w zasadzie wielkiego błędu nie popełnimy. Ideologicznie jest to w zasadzie to samo, ale dopiero w kontekście nośników cyfrowych możemy mówić o zasadach kompresji i kompresji stratnej. Na nośnikach analogowych taki zabieg jest niemożliwy. W przypadku analogowych nośników, takich jak płyty winylowe i kasety magnetofonowe, nie ma tradycyjnej kompresji, jak ma to miejsce w formatach cyfrowych. W kontekście analogu pojęcie kompresji nie ma sensu, ponieważ sygnały analogowe są ciągłymi wariacjami fal dźwiękowych, a nie dyskretnymi bitami danych, tak jak w przypadku plików cyfrowych. Powstaje zatem pytanie, skoro w przypadku nośników analogowych kompresji nie było, to po co ją wymyślili w świecie cyfrowym? Już poniekąd odpowiedziałem na to pytanie nieco wcześniej. Kompresja cyfrowych formatów audio została wymyślona w celu bardziej efektywnego wykorzystania przestrzeni dyskowej i szybszego przesyłu danych, zwłaszcza przy ograniczonych zasobach i słabej przepustowości transmisji, i słabej przepustowości sieci i słabych prędkościach transmisji. To proces zmniejszania objętości pliku poprzez usuwanie lub redukcję niektórych aspektów sygnału dźwiękowego, które mogą być mniej zauważalne dla ludzkiego słuchu. A jak zapewne wiecie, pliki audio mogą być dość duże, zwłaszcza jeśli mówimy o wysokiej jakości dźwięku. Kompresja pozwala zmniejszyć rozmiar pliku, jednak powoduje pewną utratę jakości. Innymi słowy, skompresowane pliki można przesyłać szybciej niż większe nieskompresowane. Ponadto zajmują one mniej miejsca na urządzeniu. Ogólnie rzecz biorąc, kompresja jest pewnym kompromisem. Aczkolwiek przy dzisiejszych prędkościach internetu i pojemnościach urządzeń, które liczymy w gigabajtach i terabajtach, powinno nam bardziej zależeć na zachowaniu jak najlepszej jakości dźwięku. Przyjrzyjmy się zatem różnym formatom audio.
Można je podzielić na trzy rodzaje. Pierwszy to skompresowane formaty z utratą jakości, po angielsku lossy, które kompresują dane audio, usuwając pewne informacje, aby zmniejszyć rozmiar pliku. Drugi to skompresowane formaty bez utraty jakości, lossless, które również kompresują dane, ale robią to bez utraty głównych szczegółów dźwiękowych. Oraz trzeci to formaty nieskompresowane, uncompressed. Zacznijmy od kategorii lossy, czyli skompresowanych formatów z utratą jakości. Najbardziej znanym jest oczywiście MP3. Na początku lat 90., gdy pliki muzyczne były pierwszą falą cyfrowej ery, pojawił się format MP3, czyli MPEG Audio Layer 3. Ten format był prawdziwą rewolucją w świecie dźwięku. Pozwolił na kompresję muzyki bez poważnej straty jakości, choć oczywiście była ona obecna. MP3 stał się popularnym formatem dzięki swojej unikatowej zdolności zmniejszania rozmiaru pliku, zachowując jednocześnie dość dobre brzmienie. Był również odpowiednim rozwiązaniem dla wielu urządzeń i sytuacji, od przenośnych odtwarzaczy po usługi strumieniowe. MP3 był niesamowicie ważnym etapem w rozwoju cyfrowej branży muzycznej. Uczynił muzykę bardziej dostępną i mobilną. Z biegiem czasu zaczął jednak ustępować miejsce nowocześniejszym i wydajniejszym formatom z kompresją, takim jak AAC i OGG Vorbis. Aczkolwiek wpływ MP3 na świat muzyki i technologii jest nie do podważenia. Kolejnym stratnym formatem jest wspomniany wyżej OGG Vorbis. Ten format open source jest alternatywą dla MP3, choć nie zdobył takiej popularności. Wykorzystuje on kompresję stratną, osiągając jednocześnie dobre jakościowe brzmienie i w porównaniu do najbardziej rozpowszechnionego MP3 oferuje wyższą jakość dźwięku przy tej samej objętości plików. OGG Vorbis jest aktywnie używany w świecie gier i na platformach z otwartym kodem źródłowym. Ostatnim stratnym formatem w naszym zestawieniu jest AAC, czyli Advanced Audio Coding. Ten format jest kolejną alternatywą dla MP3 i aktualnie jest standardowym formatem używanym przez urządzenia Apple'a. Został opracowany w 1997 roku przez grupę firm, w której znalazł się Fraunhofer IES, AT&T Bell Laboratories, Dolby, Sony Corporation oraz Nokia. Zapewnia on lepszą jakość przy tej samej prędkości bitowej, co czyni go atrakcyjnym dla urządzeń mobilnych i platform strumieniowych. Jeśli szukacie dobrego kompromisu między jakością a rozmiarem pliku, AAC będzie dobrym wyborem. Przejdźmy do kolejnej kategorii formatów, które opierają się na zasadzie kompresji danych. Formaty typu lossless to skompresowane formaty bez utraty jakości, czyli również kompresują dane, ale robią to bez utraty głównych detali dźwiękowych. Jednym z najpopularniejszych jest FLAC, czyli Free Lossless Audio Codec, który został opracowany w odpowiedzi na potrzebę zachowania wysokiej jakości dźwięku podczas kompresji. Dzięki obecności w strumieniu danych pomocniczych, po rozpakowaniu takiego pliku otrzymujemy sygnał prawie identyczny z tym, który był kodowany.
Niepodważalną zaletą FLAC jest zmniejszenie objętości oryginalnego pliku nawet o 40 do 60%. Jego odpowiednikiem w świecie Apple'a jest alac, czyli Apple Lossless Audio Codec. Kolejnym bezstratnym formatem jest wma Lossless, czyli Windows Media Audio Lossless. Zadebiutował w środowisku Microsoft. Pliki w formacie wma Lossless zawierają pełną oryginalną informację. Jeśli plik audio zostanie skompresowany przy pomocy wma Lossless, to następnie można go zdekompresować i przywrócić do pierwotnej postaci, tak aby każda kolejna próbka zachowała swą oryginalną wartość. Wszystkie te formaty mają jeden cel – zachować jakość dźwięku na jak najwyższym poziomie. Idealnie nadają się dla audiofilów, którzy cenią każdą nutę i dźwiękowy niuans. Następna kategoria to formaty bez kompresji, czyli uncompressed. Charakteryzują się zerową utratą jakości dźwięku i ogromną wagą. Zasadniczo nieskompresowane nagranie jest reprodukcją oryginalnego pliku audio, w którym sygnały ze świata rzeczywistego przekształca się w dźwięk cyfrowy. Najpopularniejszymi formatami bez kompresji są WAV, czyli Waveform Audio File Format, oraz AIF, czyli Audio Interchange File Format. Zostały one stworzone dla tych, którzy cenią absolutnie najwyższą jakość i czystość dźwięku. WAV został po raz pierwszy zaprezentowany przez firmy Microsoft i IBM, a AIF z kolei przez firmę Apple. Oba te formaty doskonale nadają się dla dźwiękowców i profesjonalistów, dla których ważne są nawet najdrobniejsze detale. Minusem tych plików jest ich ogromny rozmiar. Minuta nagrania waży około 10 MB. Ostatnim, wciąż niszowym formatem z tej grupy jest DSD, czyli Direct Stream Digital. Format DSD został stworzony przez firmy Sony i Philips i pierwotnie był wykorzystywany w płytach Super Audio CD. Podstawowy wariant tego formatu, czyli DSD64, posiada częstotliwość próbkowania 64-krotnie wyższą niż w przypadku płyty CD, która jest punktem odniesienia, jeśli chodzi o jakość cyfrowego audio. Głównym minusem tego formatu, oprócz oczywiście wielkości plików, jest jego mała popularność, co wiąże się z tym, że nie wszystkie urządzenia obsługują ten format oraz dostępność nagrań w tym formacie również jest ograniczona. A jaki format jest odpowiedni dla Was? Jeśli jesteście prawdziwymi audiofilami, którzy szukają wyjątkowej jakości, to formaty flac, alac, wma, Lossless, wav, AIF to Wasz wybór. Jeśli potrzebujecie równowagi między jakością a rozmiarem, to możecie się polubić z AAC i OGG Vorbis. MP3 w dzisiejszych czasach jest już raczej przeżytkiem. Aczkolwiek każdy format ma swoje zalety i obszary zastosowania. I tak naprawdę wybór zależy od Waszych potrzeb i gustu. Pamiętajcie jednak, że najlepsze słuchawki czy najdroższy system audio nie zdziałają cudów, jeśli aplikujecie im pliki MP3. W odwrotną stronę to też działa. Najtańsze marketowe pchełki czy zwykłe głośniki komputerowe nie wyciągną nic poza swoje ograniczone możliwości, nawet jeśli będziecie na nich odtwarzać bezstratne formaty. Mamy nadzieję, że nasz krótki przewodnik po podstawowych formatach audio Wam się przyda. Dziękujemy za Waszą uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!